Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, a za Państwa pośrednictwem mieszkańcy Głuszycy, bo niewątpliwie uchwała budżetowa, drodzy Państwo, to nie jest tylko dokument dla samorządowców. To nie jest tylko wyłącznie seria informacji o zamierzeniach, planach, ambicjach, ale również pewna ważna informacja, pewna wręcz odpowiedź, powiedziałbym, na istotne oczekiwania mieszkańców. Bo wszyscy tu obecni jesteśmy, zwłaszcza przy tym stole siedzący radni, e, jesteśmy świadomi, że e, służymy mieszkańcom, a nie zajmujemy się tylko sobą. I ten budżet nie jest sprawą tylko dla nas, ale jest sprawą dla ponad dziewięciu tysięcy mieszkańców gminy Głuszyca. Pragnę na wstępie przypomnieć, że projekt uchwały budżetowej został przedłożony Wysokiej Radzie zgodnie z przepisami ustawy o finansach publicznych i został przygotowany również w zgodzie z tymi przepisami, jak i z uchwałą dotyczącą procedury uchwalania budżetu. Oba projekty, projekt budżetu i projekt zmian w wieloletniej prognozie finansowej, został złożony Radzie Miejskiej zgodnie z ustawą o finansach publicznych w terminie w tej ustawie określonym, a więc piętnastego listopada dwa tysiące jedenastego roku. Warto też przypomnieć, że w stosunku do obu projektów, obu uchwał, Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej podjęło jedno, jednoznaczne uchwały. Są to opinie pozytywne dotyczące obu projektów. Warto też przypomnieć, że zgodnie z artykułem dwieście trzydziestym piątym ustawy o finansach publicznych uchwałę budżetową powinno się podejmować przed rozpoczęciem roku budżetowego. Jedynie w szczególnie uzasadnionych przypadkach budżet uchwalany jest poza tym terminem. Ten termin został zakreślony na koniec stycznia. Analogicznie postępuje się z uchwałą o wieloletniej prognozie finansowej, która powinna być podejmowana nie później niż razem czy w jednym terminie z uchwałą budżetową. Oczywiście można byłoby się tylko retorycznie zastanawiać nad tym, co spowodowało, co wpłynęło na to, iż zajmujemy się budżetem po tych zaleconych ustawą terminach. Ale istotą sprawy jest to, że podejmujemy ten wysiłek wspólnie, że w wyniku, zwłaszcza w ostatnich tygodniach podjętej pracy, możemy podjąć dzisiaj ostateczną debatę i odpowiedzieć mieszkańcom Głuszycy na to, czy i jakie problemy, oczekiwania mieszkańców Głuszycy chcemy rozwiązać.
Mówię to z całą odpowiedzialnością w imieniu pani burmistrz i swoim, e, iż pani skarbnik, której tutaj chcę szczególnie podziękować, pracując nad tym projektem, brała pod uwagę nie tylko materiały planistyczne, które formalnie składają odpowiedzialne za to osoby, brała pod uwagę nie tylko wnioski, które były składane w tej czy innej postaci przed pisaniem tego projektu, jak i w trakcie już jego procedowania piętnastego listopada. Otóż istotą tej pracy, którą wykonała pani skarbnik, łącznie z panią burmistrz i z wieloma innymi osobami, bo tych spotkań, dyskusji, konsultacji było znacznie więcej, jest to, iż w tym budżecie szukamy sposobu na to, aby odpowiedzieć na istotne i najbardziej pilne oczekiwania mieszkańców Głuszycy. I gdybyśmy chcieli pokazać całą paletę tych potrzeb i pokazać wszystkie rzeczywiste, rzeczywiste, podkreślam, nie wyimaginowane, nie tak zwane pobożne życzenia, ale rzeczywiste potrzeby, to skala tych potrzeb jest znacznie większa i przekracza istotnie ramy tego projektu, jaki przedstawiamy. Aby odpowiedzialnie, rzetelnie, bez nadmiaru optymizmu, ale też nie, ale też nie z pesymizmem, założyć dochody. A więc, mówiąc krótko, urealnić je, określić dochody na realnym poziomie, do tych realnych, tego realnego poziomu dochodów dopasować wydatki. Nie można odwrotnie, bo to byłoby nieodpowiedzialne. Nikt dorosły, nawet i młodzi ludzie wiedzą, że się nie wyda więcej, jak się ma lub można mieć w sposób przewidywalny. Bo na obecną sytuację finansową gminy Głuszyca mają niebagatelny wpływ właśnie ostatnie lata. Mówimy o budżecie, drodzy Państwo, mówimy o tym, co jest ewidentnie zapisane w kolejnych uchwałach, jej zmianach, ich zmianach i sprawozdaniach finansowych z, z kolejnych lat. Przypomnę, że w roku dwa tysiące dziewiątym zostały zaciągnięte zobowiązania w wysokości dwóch milionów dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta osiemnaście złotych i pięćdziesiąt pięć groszy, które to spłacane były w roku dwa tysiące dziesiątym. Natomiast w roku dwa tysiące jedenastym spłacane były zobowiązania zaciągnięte w roku dwa tysiące dziesiątym na kwotę dwóch milionów dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote i czternaście groszy. Cały czas taka zakładka, dosyć podobna nawet, się pojawia w kolejnych latach. Zatem w roku dwa tysiące dziesiątym oprócz bieżącej działalności spłacane były zobowiązania z roku dwa tysiące dziewiątego, a w roku dwa tysiące jedenastym spłacane były zobowiązania z roku dwa tysiące dziesiątego. Nie można zatem było inaczej gospodarować, zarządzać budżetem kolejnych lat, jak, jak oszczędzać. To jest nie, niepopularne słowo. No nikt Otóż gmina Głuszyca inwestuje w wychowanie i wykształcenie dzieci i młodzieży w skali roku, chce inwestować w roku dwa tysiące dwunastym kwotę trzech milionów stu siedemdziesięciu tysięcy siedmiuset czterdziestu złotych. Podkreślam to słowo inwestycja w wychowanie i wykształcenie, ponieważ tak naprawdę samorządy w Polsce, i Głuszyca nie jest tu wyjątkiem, podtrzymują oświatę. Inwestują własne środki ze całą świadomością, że subwencja oświatowa od wielu lat nie pokrywa faktycznych kosztów. Już nie tylko funkcjonowania całego oświaty, ale nawet nie pokrywa płac osób, które w oświacie pracują. Chcemy inwestować w dobro, wychowanie, wykształcenie dzieci i młodzieży. Stąd tu nikt nie mówi o dokładaniu, o jakimś e, e, wyciąganiu pieniędzy, czy odejmowaniu komuś tych pieniędzy. Te ponad trzy miliony złotych to jest świadoma decyzja, świadoma propozycja wpisana w projekt budżetu, ponieważ traktujemy najmłodszych mieszkańców Głuszycy, mieszkańców gminy Głuszyca jako tych, którzy będą budowali przyszłość tej gminy. Ale tego nie zrobią bez wykształcenia. Chcę też podkreślić, że pojawiła się autopoprawka uwzględniająca między innymi wniosek Komisji Oświaty, Kultury i Sportu, która polega na, troszkę zmieniam teraz temat, na zmniejszeniu wydatków na promocję o kwotę pięćdziesiąt tysięcy złotych z przeznaczeniem na sport tejże kwoty pięćdziesiąt tysięcy złotych oraz zmniejszeniu rezerwy ogólnej o kwotę dziesięć tysięcy złotych z przeznaczeniem dla biblioteki na sfinansowanie uzupełnienia księgozbioru. Drodzy Państwo, nie można nie powiedzieć, podkreślam, nie można nie powiedzieć o wydatkach, jakie zaplanowaliśmy na inwestycje zamierzone na rok dwa tysiące dwunasty. Łącznie na inwestycje zamierzamy wydać milion trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych. Na tę kwotę składają się następujące zadania. Rewitalizacja siedemset sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych, drogi pięćset trzydzieści dwa tysiące złotych, budowa placu zabaw przy szkole podstawowej numer trzy dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. Wszystkie wymienione przed chwilą przedsięwzięcia podjąć chcemy w oparciu o wsparcie środkami zewnętrznymi. Poważnym problemem Głuszycy, o którym już wielokrotnie była mowa na forum Rady Miejskiej, udziałem mieszkańców i pewnie dyskutuje się o tym bardzo często w wielu miejscach, jest stan techniczny gminnych zasobów mieszkaniowych.
Byliśmy w tym gronie nieraz świadkami, uczestnikami takich debat, bardzo gorących. W roku dwa tysiące dwunastym na remonty substancji mieszkaniowej będącej w zarządzie Zakładu Usług Mieszkaniowych i Komunalnych przeznaczyć chcemy kwotę siedmiuset tysięcy złotych. To w połączeniu ze środkami, jakie zostaną uruchomione w ramach rewitalizacji, w moim przekonaniu, w przekonaniu pani burmistrz, pani skarbnik i wielu, wielu osób, jak sądzę, będzie stanowić bardzo czytelny krok ku poprawie jakości życia mieszkańców Głuszycy. To nie jest oczywiście krok, który zaspokaja wszystkie potrzeby. To nie jest zamknięcie palety potrzeb, ale jest to wyjście wyraźne, bo mówimy o kwocie siedmiuset tysięcy złotych na bieżące remonty i ponad siedemset tysięcy złotych na rewitalizację. Chcemy rozmawiać o, jak powiedziałem to może trochę górnolotnie, jeszcze powtórzę, o projekcie Głuszyca dwa tysiące dwanaście, a więc o tym, co ma służyć mieszkańcom Głuszycy. Dlatego w imieniu pani burmistrz, pani skarbnik, swoim również bardzo proszę Radę Miejską Głuszycy o uchwalenie budżetu i wieloletniej prognozy finansowej. I proszę o to, mając na względzie dobro mieszkańców Głuszycy. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, proszę mi wierzyć, że daleka jestem od kombinowania, bo nie mam takiego zamiaru. Nie po to mój dorobek kilkuna, kilkuletni w powiecie wałbrzyskim, żeby teraz nagle sobie zepsuć opinię. Proszę Państwa, mi zależało na tym bardzo, bo powiem Państwu, jakie mam zamierzenie. Zależało mi bardzo, żeby te opinie były pozytywne z jednego punktu. W tej chwili ratujemy sytuację finansową gminy Głuszyca w taki sposób, jak przedtem mówił Pan Burmistrz. Spłacone zostały zobowiązania z roku dwa tysiące jedenastego. Państwo wiecie, w jakim trudem i staraniem. Bardzo Państwa proszę, żeby nie powielać tego, co działo się w roku dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące dziesiątym. Musimy oszczędzać, bo zaczynał oszczędzać cały świat. I tu też w Głuszycy musimy to robić. A jeszcze Państwu powiem, jak zamierzam dalej oszczędzać. Niesamowite wydatki bieżące, które nam utrudnia e, uchwała dotycząca Wałbrzyskiego Związku e, Wodociągów, gdzie jest zapisana kwota siedemset sześćdziesiąt tysięcy. To jest te pięćset tysięcy być może, które przydałoby się oświacie, tak? E, obsługa długu czterysta tysięcy. Czy chcemy wydawać tyle pieniędzy, żeby nasze banki zarabiały? No nie chcemy, chyba tym bardziej, że to nie są polskie banki. Z tym te pieniądze trafiają zupełnie gdzie indziej. E, moje zamierzeniem jest takim, dzięki tym korzystnym opiniom regionalnych izb obrachunkowych, proszę Państwa, później namawiać Państwa na spłatę jeszcze raz tego zadłużenia, rozpisanie kredytów, e, po to tylko, żeby ograniczać wydatki na odsetki. Ja rozumiem, że się Może coś Państwu widzieć inaczej, ale ja nie zamierzam tu ani nikogo oszukiwać, ani okłamywać. Mówię, mój, co, mój cel jest taki, żeby rzetelnie pracować dla tej gminy. Taka moja była decyzja przychodząc tutaj. Dziękuję.
Przede wszystkim wiemy, że wygasła już strategia oświaty dla gminy Głuszyca. O ile się nie mylę, ona straciła ważność w siódmym albo ósmym roku. Jest przygotowywane w tej chwili zarządzenie pani burmistrz o powołaniu zespołu, czy przynajmniej propozycja takiego zespołu do spraw, spraw strategii rozwoju oświaty gminy Głuszyca na kolejne lata. Mówię z całą odpowiedzialnością rozwoju, a nie trwania czy przetrwania, drodzy Państwo. Proszę Państwa, nie będę składał fałszywych obietnic i Pani burmistrz tak samo, i Pani skarbnik. Oświata jest inwestycją. Ja bym się nie mógł pokazać Pani i Panom, Panu dyrektorowi z twarzą, gdybym mówił coś innego niż myślę. Natomiast czym innym jest to, że oświata została wpuszczona w kleszcze, które kilka lat temu doświadczyła służba zdrowia i które dzisiaj skutki jeszcze dobijają tą służbę zdrowia. Te same mechanizmy. Oszczędza się na oświacie kosztem samorządów, a nie decyzji tych, którzy decydują o warunkach finansowania czy o poziomie finansowania, zwłaszcza pensji nauczycielskiej. I przecież tu nie chodzi, żeby, proszę Państwa, zamykać placówki, czy przedszkole, czy szkoły, tylko żeby je uratować. Zrobić wszystko, żeby przetrwały. To się może odbywać, bo to jest najważniejsze w szkole. Dziecko, czy dziewczyna, czy chłopak przy ławce. Potem nauczyciele i pracownicy, dopiero potem e, budynki i wszystko inne, co się z tym wiąże. W związku z tym, że widzimy konkretne dzieci, Państwo je znacie z imienia, z nazwiska, bo to są rodziny, to są wasi sąsiedzi, wasi znajomi. Ja już też trochę tej młodzieży zdążyłem poznać. No tak się składa, że jestem internetoholikiem i do mnie młodzi ludzie piszą, proszę Państwa, mailują do mnie, zaczepiają mnie na pewnym profilu społecznościowym, gdzie jestem na co dzień obecny. I pytają to samo. Proszę Państwa, ja mam za dużo śladów po sobie, bo zostawiłem już przez te pół roku ponad Głuszycy, żebym się mógł z tego tak sobie po prostu odwinąć i pójść sobie w świat. Natomiast naprawdę jest to olbrzymi ciężar, olbrzymi stres. Ponosimy go razem. Bo burmistrz nie może sam szkół zamknąć, a też i Państwo nie możecie tego burmistrzowi nakazać, nawet gdybyście ocenili, że to jest niezbędne. To musi być decyzja wspólna obu organów, a wszystkim odpowiadająca rzeczywistym możliwościom, a też i potrzebom środowiska rodziców, bo to rodzice posyłają dzieci do szkoły, do przedszkola.
Nie możemy abstrahować od tego. Oświata będzie nie tylko trwać, ale ma się utrzymać i ma się mieć dobrze w granicach możliwości, które są coraz mniejsze, bo tak jak Państwo słyszeliście, łamie się konstytucję, narzucając samorządom zadania bez ich finansowania, bez zapewnienia źródeł finansowania i musimy sobie z tym poradzić. Proszę o uchwalenie budżetu, proszę o uchwalenie prognozy finansowej, zapewniając Państwa, że naszym, mówię o wszystkich tu obecnych, celem jest dobro Głuszycy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Nie będziemy czytać całej y, uchwały budżetowej, bo radni mieli ją praktycznie dwa i pół miesiąca, więc myślę, że nieraz ją przestudiowali. Te autopoprawki byśmy nanieśli. Chciałbym tylko dodać, że niepokojący jest y, tylko fakt, że y, dwa i pół miesiąca mamy projekt budżetu, a mamy tak dużo autopoprawek. Myślę, że to można było y, wcześniej wprowadzić. Tych autopoprawek powinno być troszkę mniej, ale to już zostawię pod rozwagę radnych. Proszę o wniesienie autopoprawek na stół. Kto z radnych jest za przyjęciem autopoprawek wniesionych do projektu budżetu? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwko? Dziękuję. Autopoprawki nie zostały wprowadzone. Szanowni Państwo, przejdziemy do kolejnego punktu w dniu dzisiejszym, podjęcie uchwał. Pierwsza uchwała w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwunasty gminy Głuszyca. Jest to projekt budżetu, jaki został nam przedstawiony w listopadzie. Komisja Budżetu, opinia Komisji Budżetu została nam już przedstawiona. Czy z radnych jeszcze ktoś miał ewentualnie jakieś pytania co do tej uchwały budżetowej? Myślę, że dyskusja była tak obszerna, spostrzeżenia, że już takich raczej nie będzie, więc myślę, że przejdziemy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie uchwalenia uchwały budżetowej na dwa tysiące dwunasty rok gminy Głuszyca? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwko? Dziękuję. Budżet nie został uchwalony.